Dzień dobry. Dzisiaj zapraszam na wykonanie papryki konserwowej do słoików na zimę. Przepis no, bardzo łatwy, szybki w wykonaniu. Naprawdę bardzo fajnie smakuje. Zimą naprawdę jak znalazł. Do kanapek, do obiadu, do jakichś surówek. U nas praktycznie robi się go co roku, gdy papryka jest sezon na paprykę, a chcemy zimą ją po prostu sobie zjeść i przypomnieć smak papryki, to takie słoiki naprawdę u nas powinny się znaleźć w piwnicy lub w komórce. Także zapraszam na przepis i zaczynamy. Zobaczcie, jaka to jest ładna papryka, zdrowa. Przede wszystkim gruba, pięknie kolorowa. Zimą naprawdę będzie pysznie smakowała. Teraz powycinamy te gniazda nasienne. Niektórzy odcinają tak, ja odcinam małym nożykiem. Wrzucam trochę tych nasion. I tak papryka po papryce po kolei. Jak powycinam, to zaraz pokażę, co dalej. Teraz kroję paprykę tak na cztery. Te białe staram się usuwać. Jak jest duża, to na pięć, by były paski. Teraz tak pokrojoną paprykę nakładam do słoików. Te różne, czerwone, zielone, żółte, żeby było kolorowo. Zimą takie słoiki bardziej będą przyciągały, żeby je otworzyć i zjeść. Tak są napchane słoiczki. I kolejny słoik.
Można ciąć w takie grube pasy, tak jak ja, bo zawsze lepiej położyć to gdzieś na kanapkę, czy skroić do sałatki. A można też takie kawałeczki drobne, później wam pokażę, żeby bezpośrednio takie mniejsze były na kanapeczki. Można i tak, i tak, według własnego uznania. Ja poukładam je i za chwilę pokażę, co dalej. Ja dodatkowo jeszcze pokroję tę paprykę drobniej, żeby naraz zjeść sobie gdzieś tam do kanapek, jak się do pracy jedzie. I daję do mniejszych słoiczków, żeby poszły na raz, żeby nie musiał dużego słoika otwierać. Nie musi być mocno upchana, tak dosyć lekko. Mam trzy takie słoiczki. Stoją puste, to je napełnię. Jak to się mówi, zimą wszystko się zje. I ostatni. I zaraz będziemy robili zalewę do nich. No, trzy takie słoiczki wyszły. Mnie tutaj jest jakieś, tu było trzy kilogramy niecałe papryki. Wyszło sześć dużych słoików i sześć takich mniejszych. Do każdych tych słoiczków daję ziele angielskie po jednym, nie więcej. Czy mały, czy duży słoik. Duży możecie dać dwa. Nie wiem, dwa. Do każdego jednego daję liść laurowy. Ja mam duże, dodaję po połówce. I bierzemy się teraz za zalewę. Teraz zalewa. Do zalewy daję cztery szklanki wody. Jak macie więcej słoików, to wszystko robicie razy dwa. Pół szklanki octu. Ocet musi być dziesięcioprocentowy, spirytusowy.
Do tego musi być sól kamienna. Soli kamiennej daję dwie łyżki. Takie nieczubate. I do tego cztery łyżki cukru. Też takie niepłaskie. Takie bardziej, no płaskie to jedno. To wszystko mieszamy. Taką zalewą. Zalewam te słoiczki. Możecie robić kochelką, szklanką. Komu czym lepiej. Mnie tej zalewy oczywiście braknie, czyli muszę jeszcze raz dorobić. A na litrowe słoiki duże to tej zalewy idzie więcej. Ta sałatka, ta papryka to taka bardziej sałatkowa teraz będzie. Czyli będzie lepiej ją wziąć w podróż do pracy. Takie mniejsze słoiczki zawsze będą mm, wygodniejsze w otworzeniu i od razu można je zjeść. Podalewam tak, żeby były zakryte. No i zaraz robię litrowe. Już pozalewałem, nie pokazałem wam tego, zalewałem duże słoiki, bo musiałem jeszcze dwa razy zalewy dorobiać. Czyli jak macie dużo słoików, to mnożycie razy dwa bądź trzy razy ten przepis, który właśnie mówiłem. I teraz najważniejsze, do każdego tych słoików muszę dolać łyżkę oliwy, oleju oliwy. To jest bardzo ważne, żebyście tą oliwę jednak dali na wierzch. Tak jest w przepisie. Ten przepis jest też od mojej babci. Też go robimy co roku u siebie w domu. Ta papryka jest naprawdę przepyszna. Jak wszystkie rzeczy od babci. Te mniejsze słoiczki nie muszą być tak czubate oliwy. Takie słoiczki później bierzemy gdzieś tam do kanapek, do sałatki, czy do pracy te mniejsze. No trochę, o. Teraz jeszcze zapomniałem powiedzieć, że przed zakręceniem każdej pokrywki należy wytrzeć ten gwint. No, niby są zawsze czyste, ale zawsze coś tu mogło podejść. A tu chodzi o to, żeby mimo wszystko było bardzo szczelnie te słoiczki zamknięte.
Jak zrobicie to dokładnie, to wiadomo, że taki słoik będzie trzymał. Teraz bierzemy nakrętki. Ja daję zawsze nowe nakrętki, chyba że macie starsze, ale nie pordzewiałe. To mogą być te nakrętki, widzicie, są nowisieńkie. Groszowe sprawy, a naprawdę fajnie taki słoik wygląda zawsze. Ja za chwilę podokręcam je mocniej. Zobaczcie, jak pięknie poukładane. Kolorowo. Układam słoiki do pasteryzowania. Woda ma być tak maksymalnie trzy czwarte, trzy czwarte słoika. Gdy woda już się zagotuje ze słoikami, to gotuję te słoiki dziesięć piętnaście minut nawet może być, żeby ta papryka była troszeczkę miększa. I po tym czasie wyciągamy słoiki i powinny naprawdę trzymać i zimą smakować. Część słoików już jest ugotowana, spasteryzowana. Ja swoje pasteryzowałem dziesięć minut, bo wolę mieć takie troszeczkę bardziej chrupkie. Jeśli ktoś będzie pasteryzował piętnaście minut, pięć minut dłużej, będą po prostu troszeczkę te papryki takie miększe. Ale dłużej jeszcze niż piętnaście minut to już nie polecam, bo są bardzo miękkie. Pokrywki przede wszystkim, zobaczcie, są takie aż wypukłe. Mocno trzymają. Nie można ich nawet wciągnąć, nagiąć. Czyli naprawdę dobre nowe pokrywki i będą na pewno trzymały. I słoiki na zimę skończone. Nie zajęło to dużo czasu. Tutaj było około trzech kilogramów papryki. Wyszło, no policzę sobie, sześć dużych słoików, sześć mniejszych, takich drobniejszych na, <clears throat> do zjedzenia od razu. Te słoiki od razu powędrują do piwnicy i zimą naprawdę będzie co jeść. Bardzo polecam ten przepis, bo papryka u nas może mi w słoiku jest znana konserwowa, ale przepis bardzo dobry, bo nie jest taka kwaśna, octu tam jest bardzo dużo. Do wędlin, do obiadu, do jakichś sałatek, surówek, naprawdę będzie, no zimą jak znalazł, wszystko się zje. Także polecam ten przepis. Najważniejsze, że taki z mojej strony czasy pasteryzowania.
W przepisie jest od dziesięciu i piętnastu minut od zagotowania i tak też tych czasów pilnuję. piętnaście minut, no jest taka miększa papryka. Niektórzy tutaj, jak pisali, robili nawet pół godziny. Taka bardzo miękka, ta skórka tak schodzi, ale dla mnie to już są takie bardzo ciapowate te papryki. Ciężko je pokroić, może gdzieś tam do zjedzenia, tak. A tak dziesięć minut, no piętnaście to jest maks i naprawdę zawsze będą dobre. Polecam mój przepis, ten przepis. Jeśli Wam się podobał film, to zostawcie jakąś łapkę, subka, ewentualnie jakiś komentarz, zawsze odpowiem. No i tyle. Także dziękuję, pozdrawiam wszystkich i zapraszam do następnych filmów. Cześć.